Witam w programie Motoślad.
Dziś odcinek specjalny, w którym pojawią się dwa bliźniacze customy na bazie Harley'a V-Roda. Szajba opowie o swoich poprzednich projektach, procesie budowy i zastosowanych technologiach. W drugiej części pojawi się ostatni projekt Mephisto i Grunwald. Zabrzmi to trochę jak początek wielkiej gry, życie i twórczość Szajby. Nie ukrywam, że człowiek robił na mnie wrażenie od wielu, wielu lat. Spotykałem go na wystawach, spotykałem go też w dość niekonwencjonalnych miejscach pod ratuszem, w, w, w okolicach Ursusa. Przyjechałeś z Cedziorem, to był motocykl, pierwszy motocykl, który widziałem. To był sprzęt, który już wtedy powalał na kolana. To była maszyna zrobiona w dość, miała dość ponurą historię.
Tak, to był Cedzior, który był zrobiony ku pamięci zmarłego naszego kolegi w wypadku motocyklowym, który zginął na tym motocyklu.
E, dobra, ale czy to był pierwszy motocykl, który robiłeś? Właściwie jak to się wszystko zaczęło? Kiedy wpadł ci do głowy pomysł, żeby robić motocykle customowe?
O, to już za dziecka <laughs> wpadło mi to w głowę, nie wiem czemu. Jak byłem mały, motorynki weszły, to już sobie marzyłem, żeby kupić motorynkę i nie żeby nią jeździć, tylko żeby ją pociąć i przerobić. Nie wiem po co, można wsiąść i jechać. Ja od małego już tak chciałem robić i, i do tej pory robię, że nowe motocykle przerabiam.
Dobrze. E, wiesz, niespokojne dusze w tej branży to jest normalna sprawa. Też dłubałem moje pojazdy dwusuwowe, też robiłem z nimi cuda, planowanie głowicy o chodnik, tego typu rzeczy, to była norma. E, natomiast pytanie, od kiedy jesteś nazywany Szajbą w środowisku?
Kurde, myślę, że to już tak z ponad dwadzieścia lat, no powiedzmy dwadzieścia lat.
A z czego to się wzięło?
Też od motocykli, od jeżdżenia, od robienia i od świra na tym punkcie chyba.
E, powiem tak, jesteśmy w gościnnym garażu Konrada Sobczyka. Parę bardzo ciekawych projektów tutaj powstaje. E, one są robione głównie na oryginał. E, w twoim przypadku jest to mm, szaleństwo na każdym etapie. E, ile motocykli wyszło spod twojej ręki?
Kurde, myślę, że może z piętnaście takich, a grubych takich projektów to gdzieś koło dziesięciu.
No dobra, to zacznijmy od początku. E, czy takim pierwszym motocyklem pokazowym, który stworzyłeś, to był właśnie Cedzior?
Nie, Cedzior to był chyba trzeci z kolei. Pierwszy była stara Z X dziesięć, którą przerobiłem tak, żeby weszła w swoje czasy, bo kiedyś motocykli nie było i żeby mieć coś fajnego, trzeba było tak właśnie zrobić i ją wtedy tak przebudowałem bardzo ostro tą dziesiątkę. Następnym motocyklem to była Hayabusa, Supercharger, tam podtlenek azotu, coś. To był motocykl głównie do ćwierć mili. I po czym dopiero wtedy Była era Cedziora i się tak już na grubo zaczęło.
Ale Cedzior był takim przełomem.
Tak, Cedzior, myślę, nie, przełomem to chyba Hayabusa była takim najgrubszym. Cedzior był najbardziej takim grubym motocyklem, co zrobiłem, no takim i widowiskowym, co gdzieś i wszędzie osiągnął i od tego zaczęły się chyba głównie te zawody customowe.
No ale tam pamiętam bardzo ciekawy zawias w tym Cedziorze zrobiłeś.
Yy, Cedziorze?
Bo pamiętam, że tam było coś w zawiasie.
Tak, tak. No wiesz co, był chyba bardzo podobny do tego, że właśnie był na monowahaczu i z boku na jednym amortyzatorze, zgadza się.
Pamiętam, pamiętam, jak przez mgłę, co prawda, ale wiem, że tylny wahacz był bardzo, bardzo nagrzebany. E, czy ty jakoś mm, sprawdzasz tę konstrukcję, bo ktoś ci może zarzucić, dobra, przegiąłeś, zrobiłeś jakiś wahacz, pięknie wyspawany, pięknie zrobiony, ale czy to się nie urwie?
No myślę, że nie, bo to jest raczej wszystko tak zrobione nawet z małym zapasem. Człowiek jak jeździ, to widzi i czuje to wszystko. I jak to zrobić? No jest takie wyważenie między, no chyba między wszystkim. Kto robi coś, no to po prostu widzi to. Chwytasz, jeżeli coś ważysz cały czas, to chwytasz coś w rękę i też mniej więcej potrafisz ocenić, jaka tego jest waga. I u mnie chyba jest mniej więcej podobnie z budową tych motocykli.
Dobrze, ale wiesz, motocykle buduje się jako showbajki, sprzęty, które mają stać i zachwycać, i motocykle buduje się jako sprzęt do jeżdżenia. Gdzie jest ta granica twoim zdaniem między showbajkiem a motocyklem, który jest sprawny, można na niego wsiąść i walnąć trasę?
Myślę, że showbajki to nie jeżdżą. To są motocykle, które głównie gdzieś po wystawach tylko mają jeździć albo stać w biurach. A reszta motocykli, które już są normalne, no, są normalnie używane na co dzień. No ja tak do tego podchodzę i myślę, że tak powinno być.
E, powiedziałeś w biurach. Zahaczyłeś o pewien temat, który dla mnie jest bardzo ważny, bo w Polsce nie wiem, czy są takie firmy, które są w stanie zainwestować duże pieniądze w takiego bajka, który będzie ozdobą firmy. Widzę czasami w programach, w amerykańskich programach, jak firmy zamawiają sprzęt, który ma nawiązywać do ich działalności. Czy po latach działania, po latach robienia customów trafiła ci się taka sytuacja?
Myślę, że tak. Jest coraz lepiej i chyba się trafiło i trafia się. Na jeden motocykl to jest właśnie Grunwald, bo tak jest zbudowany pod daną firmę z tych dwóch Harley, co dzisiaj tutaj mamy w programie.
Dobrze, zanim przejdziemy do tych dwóch sprzętów, które przywiozłeś, po drodze był motocykl, który zrobił na mnie niesamowite wrażenie. Tam była chyba jednostka napędowa jakiegoś potężnego Goldwinga.
Tak, w dwa tysiące osiemnastym roku zbudowałem motocykl, skończyłem budować motocykl na Hondzie Goldwing tysiąc pięćset i tam była właśnie jednostka z tego Goldwinga. To też był taki custom, taki bardzo dragster.
No wiesz, on zrobił na mnie niesamowite wrażenie, ponieważ tam nie było rzeczy, do której można było się przyczepić. To jest w pełni dopracowany, zamknięty projekt. Tak się zastanawiam, Mm, Jak to się odbywało? Czy to się odbywało tak, że postawiłeś tego sprzęta, pociąłeś, wyrzuciłeś niepotrzebne owiewki i rzeczy, drapałeś się w głowę, tu dołożymy to, nie, a może jednak nie. I jak to się dzieje, że ta konstrukcja końcowa jest taka spełniona?
Wiesz co, ja chyba najpierw myślę, co ja chcę zrobić, a dopiero później to robię. Yy,
Ale przepraszam, rysujesz to najpierw?
Nie umiem rysować. Mój ojciec był malarzem, ja koła nie umiem namalować. Yy, Nie, w głowie. W głowie mam cały gotowy projekt, ja widzę, jak on już wygląda, jak działa, jak wszystko i tysiąc razy powiedzmy w głowie robię to tak jak wszyscy na komputerze, ale tu u mnie w głowie jest, jak ma amortyzator pracować, jak ma e, dokąd skręcać powiedzmy półki, dokąd dochodzi, gdzie jaki ogranicznik i tak od, od, od A do Z sobie w głowie to układam i później przenoszę to na metal czy tam na dany motocykl. To trwa dosyć długo, mimo że nawet później jeszcze coś zrobię, no to jeszcze gdzieś tam sobie myślę, jeszcze to trzeba delikatnie przerobić, żeby było lepiej. No i na tej zasadzie u mnie to tak raczej działa.
E, sygnujesz swoje motocykle, masz bardzo ładną blachę, która jest zamontowana na każdym sprzęcie i myślę, że to jest powód do dumy, bo każdy artysta podpisuje swoje prace.
I tak, od x czasu na każdy swój motocykl, nawet jak ktoś do mnie na serwis przyjeżdża, to musi wlepę dostać moją naklejkę. Tutaj na tych Harley'ach akurat, że one są takie już grube według mnie, no to już dałem te wlepy z blachy czystej srebrnej i na każdej blaszce jest też próba, waga, certyfikaty powystawiane, także tutaj już tak zrobiłem lepiej jeszcze.
E, czy zrobiłeś sobie jakieś oprzyrządowanie do, nie wiem, gięcia rur? Czy ty masz to wszystko na miejscu, czy korzystasz e, z pomocy fachowców?
Nie, mam ramę, zbudowałem do budowania motocykli, na której motocykl cały osiuje wszyściutko i potrafię go pociąć i na tym zrobić, że on mi po prostu nie ucieknie. Mam swoje giętarki, mam swoje spawarki, bo mam i tiga, i maga, i do aluminium, swoje szlifierki, no praktycznie mój warsztat jest w pełni wyposażony oprócz maszyn C N C.
No to może jakaś przyszłość.
<laughs> Przyszłość? No nie wiem, no chcę nadal to robić, ale zobaczymy, jak to dalej wyjdzie. No cały czas idę w tym kierunku. Zobaczymy, jak będzie.
Wiesz, niezależność jest o tyle fajna, w przypadku maszyn C N C to jest o tyle fajny temat, że powiedziałeś, że nie potrafisz rysować, no ale siadasz z grafikiem, mówisz, ja potrzebuję taką część, która będzie miała takie i takie wymiary, będzie miała e, tutaj otwór, tu będzie miała jakieś logo e, i on ci to rysuje na kompie i ty akceptujesz, dopiero idzie do cięcia?
I tak, właśnie to tak wygląda. Mam kolegę, który jest programistą w jakiejś tam firmie i z nim się dogadałem. On mi zawsze robi rysunki. Ja mu mówię, co chcę, jak to ma wyglądać. Powiedzmy, przedstawiam mu zdjęcia z tych trzech rzeczy, ma być zrobiona jedna rzecz. On mi to robi na program, który ja ten wysyłam program do kogoś, kto ma obrabiarki C N C i przychodzi do mnie gotowy element.
E, dobra, teraz kwestia kół. Czy pokusiłeś się kiedyś o to, żeby robić własne koła?
Ech, tu są własne. To już w którychś motocyklach z kolei są własne koła, bo te koła są ręcznie zrobione z rantów samochodowych i wszystko tutaj jest mój projekt.
No, to już jest odważna sprawa, bo nie ukrywam, że w przypadku kół to po pierwsze zrobienie tego tak, żeby to się dało wyważyć, żeby to działało należycie. Widzę, że koła są skręcane. To też nadaje specjalnego smaku takiej feldze.
E, tak, e, i dlatego tutaj myślę, że to jest łatwo do zrobienia, bo to jest konkretny materiał, to nie, że ja swój tam wziąłem jakiś e, kawałek e, aluminium i z niego wytoczyłem. To jest rant typowo samochodowy, do, który jest używany do sportów samochodowych, czyli on już jest odpowiednio twardy na skręcanie i na inne elementy. Środek jest tutaj wypalony i później na obrabiarkach C N C wykończony. Piasta jest jedynie dodana z jakiegoś seryjnego motocykla, żeby nie kombinować, a wiadomo, żeby było sprawdzone. Poskręcana, także ma swoją sztywność i niewielkimi tam jakimiś ingerencjami można ją zrobić.
Dobra, a w przypadku przeniesienia napędu, bo wiesz, jeżeli pakujesz bardzo szerokie koło, to wracam do tego Goldwinga, pakujesz szerokie koło, robisz parę rzeczy, to co później, jak już masz osadzone koło i silnik jest w ramie, to szukasz tego odsadzenia, czy to liczysz przed?
Nie, to musi być już przed, po prostu wymyślone, jak to ma być zrobione. Jedynie przy silniku trzeba zrobić albo offset, albo przejście, tak jak w Goldwingu zrobiłem, żeby tam było na wał kardana, czyli przejście na jakiś pulej, na coś i, i tak to wyglądało tam. Tutaj myślę, że jest bardzo łatwo, bo szerokie koło do szerokiego, do szeroko, szerokiego koła dopasowałem piastę, która mi będzie pasowała i wyosiowałem tak, jak ma być i tu chyba łatwo wyszło.
Dobrze, to teraz kwestie samych silników. Czy silniki też naprawiasz? No bo wiadomo, kupujesz jakąś bazę, czy jak kupujesz bazę, to mówisz, dobra, ten silnik jest okej, nie będzie sprawiał mi kłopotu?
Ja raczej staram się kupić motocykl, który jest na chodzie. Kup-, kupowałem, który jest na chodzie. Silnik musi chodzić, rama musi być prosta, reszta mnie nie interesowała. Do tych motocykli kupiłem tylko ramę z silnikami, odpaliłem. Wszyscy się śmiali, bo na widlaku na sznurku wisiał, przyszłem, dotknąłem, <laughs> pali, pali, przygazowałem, okej, biorę. Wsadziłem do osobówki i na tym to zbudowałem, nie?
Dobra, to teraz kwestia twojego podejścia do tego, co było robione w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. Piękne polskie sztuki, junaki były przerabiane na czopery, no taka była moda. Daleko wysunięte przednie koło, nie zawsze dobrze policzone. To było, to była rzeźba, orka.
Kiedyś były takie czasy, no tak się robiło, no niestety robiło się z czego się miało, albo które części były dostępne. W takich czasach żyliśmy, jak chcieliśmy jeździć, no to musimy co, coś zrobić. Ja sam tak w tych czasach robiłem, moi koledzy robili na Junakach, na M-kach, no a ja byłem taki bardziej sportowy, to wolałem jakąś tam Jawę czy M Z i ja na tym w tamtych czasach budowałem. Ale chętnie do tych czasów bym wrócił. Mój następny projekt, takie marzenie jest, to zrobienie takiego Easy Ridera.
Piękny pomysł. Powrócimy po przerwie do rozmowy z Szajbą. Szajba i jego życie oraz twórczość w Motośladzie.